Obwód elektryczny składa się z połączonych szeregowo opornika 10 ohmów i diody świecącej typu LED. Dla opornika jest spełnione prawo Ohma, natomiast dla diody mamy do czynienia z przesunięciem charakterystyki prądowo-napięciowej. Jeśli napięcie diody nie przekracza napięcia progowego 1,5 V, to prąd przez diodę nie płynie. Po przekroczeniu napięcia progowego prąd płynący przez diodę wyraża się takim wzorem, gdzie opór dynamiczny wtedy, kiedy przez diodę płynie prąd, jest równy 10 ohmów. Zwróć uwagę na to, że jest on taki sam, ma tę samą wartość co opór opornika, którego podłączono szeregowo z tą diodą. Dalsze polecenia będą występowały w trakcie rozwiązywania kolejnych problemów przedstawionych przez autora zadania. Wypisuję dane. No dane to R, które jest równe RD, to co podkreśliłem, 10 ohmów, napięcie progowe diody 1,5 V i natężenie prądu płynącego przez diodę wyraża się tak. Napięcie na diodę minus napięcie progowe przez opór diody. Jak wygląda schemat? Opornik R i dioda L połączone szeregowo, świecąca. Te dwie strzałki mówią, że to jest dioda świecąca. Zamykamy obwód i w obwodzie popłynie prąd o natężeniu I. Jeśli popłynie prąd, to będzie napięcie na oporze R równe R razy I i będzie napięcie na diodzie, które za chwilę rozpatrzymy. No ale to musimy pamiętać, że będzie się działo po przekroczeniu napięcia progowego diody, bo jak nie przekroczymy tego napięcia, to natężenie prądu w obwodzie jest równe 0. No i teraz zrób wykresy spadku napięcia na diodzie, prądu płynącego przez diodę oraz mocy wydzielanej na diodzie jako funkcję napięcia zasilania U. Mamy więc zrobić takie trzy wykresy. Tu jest napięcie zasilania U. Trochę zmieniłem kolejność. Najpierw przedstawiłem zależność natężenia prądu, jakie w obwodzie płynie od napięcia przyłożonego, potem napięcia na diodzie od napięcia przyłożonego i mocy wydzielającej się na diodzie w zależności od napięcia U. No to teraz przystępujemy do wypełniania tych wykresów. Dla U diody, dla napięcia na diodzie mniejszego niż napięcie progowe, mamy natężenie prądu jest równe 0.
Prąd po prostu nie płynie. Zachodzi wtedy, może podkreślę, tu narysowałem wykres zależności natężenia prądu od przyłożonego napięcia w zakresie od 0 do 1,5, czyli do napięcia progowego. Jest to natężenie równe 0. Ale zwróćmy uwagę na to, że patrząc na obwód, powiemy tak, napięcie przyłożone dzieli się na dwa napięcia, na oporze i na diodzie. Na oporze jest RI, a na diodzie jest UD. <laughs> No to teraz wykorzystajmy tę informację, że I równa się 0 i otrzymujemy, no przestawiłem kolejność, napięcie na diodzie jest w tym przypadku takie jak napięcie przyłożone. No to dla napięcia 1 V, autor tu mówi, oblicz i znajdź na sporządzonych wykresach wartości otrzymane dla dwóch wartości napięcia zasilającego 1 V i 3 V. Oczywiście do napięcia progowego będziemy mieli tylko 1 V. Zatem to napięcie na diodzie wówczas jest równe 1 V. Ja tutaj przedstawiłem, może cofnę trochę. Najpierw dla 1 V napięcia zewnętrznego, no jest napięcie 1 V na diodzie. Analogicznie dla progu, po którym dioda zacznie, progu napięcia, po którym dioda zacznie przewodzić, mamy oczywiście, jeśli napięcie U przyłożone będzie 1,5, to napięcie na diodzie będzie również 1,5 V. A natężenie, no podkreślmy to jeszcze raz, niezależnie czy dla 1 V, czy dla mniej niż 1, czy więcej, ale mniej niż 1,5 V, ono jest równe 0. A moc wydzielająca się wtedy jest równa UP razy I. No to mamy I równe 0, UD razy I, I równa się 0, UD, cokolwiek by tam nie było, otrzymujemy 0. I wykres zależności mocy wydzielanej na diodzie od przyłożonego napięcia zewnętrznego jest to odcinek od 0 do 1,5 na osi poziomej. To jest ten poszukiwany wykres.
No i teraz przeanalizujemy sytuację, jaka ma miejsce po przekroczeniu napięcia progowego dla diody, kiedy ona zacznie przewodzić prąd elektryczny. Otóż wtedy mamy I różne od zera. Nie tak jak przed napięciem progowym. Możemy zapisać, że wówczas napięcie przyłożone U dzieli się na napięcie na oporze R, czyli I razy R, oraz napięcie na diodzie, ale to napięcie na diodzie to musi być połączone, to napięcie <laughs> musi w nim wystąpić opór, jaki dioda stawiała do momentu rozpoczęcia przepływu prądu i ten opór, który stawia prądowi już płynącemu. Innymi słowy, napięcie, to, które tutaj przedstawiłem w nawiasie, jest to napięcie na diodzie progowe plus to, które pojawia się dzięki przepływowi prądu elektrycznego, czyli napięcie dynamiczne. Można powiedzieć napięcie statyczne plus opór statyczny i opór dynamiczny pojawia się w tych równaniach. Z pierwszego równania wyznaczamy I, a jak mając I, to wstawiamy dane i znajdujemy, że natężenie prądu przy 3 V napięcia zewnętrznego jest równe tyle. No to jeśli tak, to dla 3 V 0,75 to gdzieś jest tu, mamy taki wykres. No to teraz wyznaczamy natężenie prądu z drugiego równania i zobacz, te dwa równania mają lewe strony identyczne. Porównaj obie strony prawe. To jest banalne. Zobacz, jak porównamy, to R się upraszcza i z tego wyznaczamy, że napięcie na diodzie wówczas jest równe tyle. Zewnętrzne plus progowe dzielone przez 2. Jak to mamy, to możemy sobie obliczyć napięcie diody dla przypadku, kiedy napięcie przyłożone jest równe 3 V. 3 plus 1,5 tyle. Jeśli tak, no to dla 3 V mamy 2,20, dla 3 V napięcia przyłożonego mamy 2,25 V na diodzie.
No i co dalej? Ano, przyjrzyjmy się. Jeśli teraz będziemy chcieli obliczyć moc wydzielaną na diodzie, to jest ona równa natężenie prądu, iloczynowi natężenia prądu i napięcia, jakie panuje na diodzie. Tego napięcia, które tutaj przedstawiłem. No to podstawiamy ten wzór tu za I, ten wzór za UD. Popatrz, jakie to piękne są wzory. Jak pomnożymy przez siebie, to mamy taką zależność. Teraz przyjrzyj się, jak moc zależy od napięcia przyłożonego. Zależy od kwadratu napięcia przyłożonego, czyli wykresem od tego momentu przekroczenia progowego napięcia, wykresem zależności mocy od napięcia przyłożonego będzie parabola. Funkcja y kwadrat. Jeśli tak, no to P od 3 równa się tyle. Podstawiamy dane i znajdujemy, że to jest tyle watów. Jeśli tak, to idziemy do wykresu i nanosimy 0,169 watów, to jest mniej więcej gdzieś tutaj, dla 3 V napięcia przyłożonego. Oj, sam odetchnąłem, kiedy udało mi się to zadanie wreszcie dokończyć.